Nagle takie wieści o Sanatorium Miłości osiem. Nadchodzą wielkie zmiany. Zakończenie siedem sezonu Sanatorium Miłości pozostawiło widzów z pewnym niedosytem, a sam program spotkał się z krytyką. Najnowsze wieści o nadchodzącej osiem edycji są jednak ekscytujące. Stacja postawiła na zmiany, które być może naprawią to, co nie zadziałało ostatnio. To wiadomo już o Sanatorium Miłości osiem. Po finale siedem sezonu Sanatorium Miłości wśród widzów nie brakowało komentarzy, że produkcja wyjątkowo nie przyłożyła się do organizacji końcowego balu. Właściwie trudno było go nawet nazwać balem, uczestników na miejsce przywiozły motorówki, a zamiast odświętnej sali i wieczorowych strojów dostaliśmy skromne stoliki i codzienne, zwykłe stylizacje. Obecnie trwa casting na uczestników osiem edycji Sanatorium. Chętni mają czas na wypełnienie formularza zgłoszeniowego do dwudziestego drugiego sierpnia. Nie będą długo trzymani w niepewności. Produkcja przekazała, że wybrane osoby zostaną poinformowane najpóźniej do dwudziestego ósmego sierpnia. Co dzieje się uczestników siedem sezonu Sanatorium? Widzowie z wielką radością przyjęli jednak fakt, że związek Urszuli i Stanleya przetrwał. Tuż po programie okazało się też, że i Zdzisław Obst znalazł kochaną. Ale dopiero niedawno wyszło na jaw, że także pozostali panowie z programu znaleźli miłość już po zgaśnięciu kamer. Niedawno Adam z Olkusza ujawnił, że po programie wrócił do swojej dawnej miłości, Małgorzaty. Także Stanisław z Raszyna jest zajęty. Swoją partnerkę, Bogumiłę, poznał na spacerze w miejscowym parku. Dzięki programowi nabrałem odwagi. Zrobiłem się bardziej otwarty. Wcześniej pewnie nie podszedłbym do Bogusi, wyznał teraz Stanisław w rozmowie z T V P. W czerwcu uczestnicy siedem sezonu Sanatorium spotkali się w Szczecinie. Spotkanie zorganizowała Elżbieta z Goleniowa, która zaprosiła ich na swoje koncerty w chórze. Na jej zaproszenie odpowiedzieli Ula i Stanley, Stanisław i Bogusława oraz Adam i Małgorzata. Cudownie było się znowu zobaczyć, powspominać, a także poznać partnerki Adama i Stanisława. Cieszę się, że przyjechali.
Spędziliśmy ze sobą trochę czasu. Zabrałam wszystkich do modnego miejsca w Szczecinie, z którego można było podziwiać całą panoramę miasta, relacjonowała Ela. Zmiany w osiem edycji Sanatorium Miłości. W międzyczasie na jaw wychodzą kolejne kulisy następnego sezonu programu. Fakt donosi, że produkcja zadbała o niespodzianki, których nie było w poprzednich odsłonach, które zaskoczą zarówno widzów, jak i uczestników. osiem. Edycja także będzie odbywać się na Mazurach, jednak wydaje się, że twórcy wzięli sobie do serca uwagi widzów o zbyt skromnym finałowym balu. Tym razem ma być na bogato. Na dodatek zdjęcia nie będą kręcone już tylko w jednej lokalizacji. Akcja będzie się toczyć w dwóch lokalizacjach, będzie ekskluzywnie, przekazuje osoba związana z produkcją programu. Czekacie na kolejny sezon Sanatorium?